Jest już was ponad tysiąc. Wow! Cześć wszystkim, jestem Magda i zapraszam was dzisiaj na odcinek specjalny z okazji tysiąca subskrypcji. Jeszcze niedawno nagrywałam rozdanie na pół tysiąca subskrypcji, a teraz jest już was około tysiąc sto, więc to jest naprawdę dużo i bardzo się cieszę, że zostajecie ze mną, że oglądacie moje filmiki i każdemu z was z osobna dziękuję, bo po prostu gdyby nie wy, to nie nagrywałabym nadal, bo to jest naprawdę miłe pogadać z wami, z widzami o książkach. Pamiętacie jeden z moich pierwszych filmików na tym kanale, czyli dwadzieścia pięć książkowych faktów o mnie? Od tego czasu bardzo dużo się zmieniło, dlatego postanowiłam, że na tysiąc subskrypcji nagram dla was taką małą aktualizację tego filmiku, ale zamiast dwudziestu pięciu książkowych faktów o mnie będzie pięćdziesiąt faktów o mnie i tym razem nie będą to tylko książkowe fakty, chociaż one również się pojawią. I na końcu będzie rozdanie z okazji tysiąca subskrypcji i do wygrania będą dwie książki, więc zostańcie do końca, ale najpierw pięćdziesiąt faktów o mnie. Uwielbiam gapić się na książki. Ja mogę stać i po prostu patrzeć na moje półki z książkami i myśleć, którą książkę przeczytać następnie. Jestem straszną perfekcjonistką i dlatego wszystko muszę mieć zaplanowane w stu procentach, a ten mój perfekcjonizm strasznie wpływa na moje życie. Dlaczego? Na przykład dlatego, że każdy filmik na YouTubie muszę obejrzeć do końca. Wszystko przez ten głupi, czerwony pasek na dole filmiku, który pokazuje, w którym momencie jesteśmy. Nienawidzę, jak te paski czerwone są na przykład do połowy filmiku i zawsze muszę oglądać filmiki do końca. Nie wiem jak wy, ale ja mam strasznie taką obsesję na punkcie tego, żeby do każdego obejrzanego filmiku dodać komentarz. Teraz się już to trochę zmieniło. Zawsze filmiki na YouTubie oglądam w przyspieszonym tempie, dlatego bardzo często oglądam je na laptopie, bo tylko tam można przyspieszyć w ustawieniach. I wiecie, z dwudziestominutowego filmiku robi mi się dziesięć minut albo piętnaście. W drugiej klasie podstawówki robiłam fikołka na dwumetrowej drabince i spadłam z niej na beton. I od tego czasu mam tutaj na brodzie bliznę po zszywaniu. Mam jeszcze jedną bliznę na twarzy i jest ona tutaj na policzku. Rodzice mówią, że kiedy byłam mała, to po prostu miałam tak długie paznokcie, że udrapnęłam się. I wszyscy myśleli, że mi się to zagoi, albo że będzie to taka malutka blizna. Okazało się, że jak rosłam, to ta blizna rosła ze mną. Uwielbiam słuchać piosenek Nightcore. To jest taka przyspieszona wersja piosenki i to jest chyba w stylu anime, ale nie jestem tego pewna. Posłuchajcie je, bo naprawdę warto.
Lubię wracać do seriali, które oglądałam w dzieciństwie i na przykład ostatnio mam taką fazę na Tajemnicę Domu Anubisa i przez Tajemnicę Domu Anubisa mam teraz obsesję na punkcie niemieckich coverów. Ogólnie usłyszałam niemiecką piosenkę do tego serialu i teraz po prostu non-stop katuję niemieckie covery.
Kleine, bei mir geht's dir besser als bei ihm. Doch eine Frau wie du verdient wem, der sie liebt.
Zawsze byłam ta najniższa albo ta jedna z najniższych i przez to chyba wziął się ten mój kompleks wysokości. I teraz, mimo że mierzę metr sześćdziesiąt dziewięć, to tak bardzo chcę przekroczyć to metr siedemdziesiąt, a najbardziej bym chciała mierzyć metr siedemdziesiąt dwa albo metr siedemdziesiąt pięć. Mam straszny problem z doborem spodni. To może się wydawać dziwne, ale to jest naprawdę duży problem, bo ogólnie mam strasznie długie nogi i przez to nogawki wszystkie u spodni są mi za krótkie, bo rozmiar trzydzieści dwa czy trzydzieści cztery jest mi w biodrach dobry, ale te nogawki są takie króciutkie, że wygląda, jakby po prostu te spodnie były mi za małe i muszę potem kupować rozmiar trzydzieści sześć, gdzie nogawki są jeszcze takie w miarę i te spodnie mi jeszcze nie spadają. Bardzo często jest tak, że najpierw wypożyczam książki z biblioteki, przeczytam je, a potem stwierdzam, że tak bardzo mi się one spodobały, że je kupuję. Panie ze wszystkich bibliotek w moim mieście mnie znają i powiedziały, że muszę dzwonić, żeby przedłużać książki, bo one robią to mi automatycznie. Od początku istnienia Snapchata byłam do niego negatywnie nastawiona, ale w sumie od kiedy Instagram wprowadził Instastory, to cały czas z niego korzystam, bo to jest prosty sposób, żeby pokazać Wam na przykład, jaką książkę aktualnie czytam. I jestem strasznie uzależniona od kupowania książek. W ciągu ostatnich kilku miesięcy ja się naprawdę uzależniłam od kupowania książek. To właśnie dzięki Igrzyskom Śmierci zaczęłam kupować książki w kilku wydaniach, bo pierwszy raz kupiłam Igrzyska Śmierci, to Igrzyska Śmierci i W Pierścieniu Ognia miałam w filmowej wersji, a Kosogłosa miałam w oryginalnej wersji. I to tak okropnie wyglądało na biblioteczce. Ja nie mogłam na to patrzeć. Stwierdziłam, że kupuję Igrzyska Śmierci w Pierścieniu Ognia też w oryginalnej wersji, żeby to ładnie wyglądało, ale skoro już miałam Igrzyska Śmierci w Pierścieniu Ognia w filmowej wersji, to potem jak wyszedł film, to kupiłam Kosogłosa w filmowej wersji. I teraz kupuję wszystkie wydania Igrzysk Śmierci. Jestem okładkową sroką, co pewnie po mnie widać po moich filmikach, bo chociażby tutaj możecie zobaczyć, że mam dwa razy Maybe Someday, dwa razy Ugly Love, dwa razy November nine, bo jestem zakochana we wszystkich tych okładkach. Po Igrzyskach Śmierci miałam swój pierwszy kac książkowy, który trwał dwa miesiące. I w ciągu tych dwóch miesięcy przeczytałam na przykład Zmierzch. Myślę, że dlatego Zmierzch mi się wtedy spodobał. Kiedyś mogłam na przykład czytać i oglądać film jednocześnie. Czytałam wtedy mniej, ale czytałam. Ale jakbym miała teraz oglądać film i czytać, to nie wiem, czy skupiłabym się na książce. Ale co jest dziwne, mogę na przykład biegać na bieżni i czytać jednocześnie. I czytam wtedy tyle samo, ile normalnie bym czytała siedząc Na krześle. Nie lubię zaczynać serii, kiedy wszystkie tomy nie zostaną wydane, kiedy wszystkich tomów nie kupię, bo wiecie, pierwszy tom się skończy i potem chciałabym sięgnąć po od razu drugi tom, a na przykład drugi tom nie został wydany i mam czekać na drugi tom. Od zeszłego roku zaczęłam czytać po angielsku i w tym roku troszkę się to zepsuło, zresztą mogliście zobaczyć po moich podsumowaniach, zresztą w końcówce zeszłego roku też się to popsuło, bo uczyłam się strasznie dużo języków, bo od zerówki tak naprawdę uczę się angielskiego. Potem przez sześć lat uczyłam się niemieckiego, następnie przez rok uczyłam się hiszpańskiego i przez trzy lata uczyłam się francuskiego. pierwszego marca dwa tysiące czternastego obejrzałam Igrzyska pierwszy raz i od tego czasu zaczęła się moja przygoda z Igrzyskami i od tego czasu czytam Igrzyska Śmierci dwa razy do roku. Może tego po moich filmikach nie widać, ale jestem strasznie nieśmiałą osobą. Kanał na YouTubie trochę to zmienił, bo trochę bardziej się otworzyłam. Osoby, które mnie znają w życiu by mi nie powiedziały, że jestem nieśmiałą osobą, bo je po prostu zagaduję. Bo przy okazji jestem też strasznie rozgadaną osobą. I jak już lepiej poznam jakąś osobę, to potrafię ją po prostu zagadać do tego stopnia, że cały dzień mogłabym gadać. Widząc cenę jakiejś bluzki, na przykład sto złotych, to od razu sobie przeliczam, a mogłabym w tej księgarni kupić pięć książek albo cztery. Przeze mnie mój najmłodszy brat, kiedy widzi cenę jakąkolwiek, to zawsze mówi, wiesz, ile za to buków można by kupić, bo zawsze w domu mówię, zamiast książki mówię buki. Każdy książkoholik tak ma, że szkoda mu wydawać kasę na ciuchy, na jedzenie, czy na jakiekolwiek inne przybory, a sto sześćdziesiąt złotych miesięcznie na książki ze spokojem można wydać, nawet więcej. Zawsze sprawdzam ceny na Ceneo. I teraz ciekawostka dla Was, zawsze sprawdzajcie ceny na Ceneo, bo wchodząc w jakąś księgarnię internetową przez Ceneo macie kilka złotych taniej niż gdybyście weszli po prostu w księgarnię internetową i tam byście wpisali daną książkę. Zawsze czytam bardzo delikatnie książki, żeby ich po prostu nie zniszczyć albo żeby nie złamać grzbietu. I na przykład Igrzyska Śmierci ogólnie czytam tak. I właśnie jest to spowodowane tym, że zdecydowanie bardziej wolę, jak książka wygląda na nieużywaną niż na używaną. I tutaj jestem przeciwieństwem mojej mamy. Mam swoją ulubioną przyprawę i jest nią cynamon. Cynamon mogłabym dodawać do każdej potrawy dosłownie. Chociaż w sumie nie, nigdy nie dodawajcie cynamonu do płatków z komosy ryżowej. W sumie nigdy nie dodawajcie też cynamonu do płatków gryczanych. Teraz po cynamonie moją drugą ulubioną przyprawą jest mielona słodka papryka. Mam też ulubioną przekąskę i są nią jabłka z cynamonem. Po prostu przekrajam sobie jabłko na pół, wydubuję nożem gniazdo i posypuję cynamonem. To może wydawać się dziwne, ale nienawidzę zapachu mięsa. Po prostu zapach mięsa totalnie mnie odrzuca. Tak naprawdę dzięki mamie zaczęłam czytać, bo kiedy była mała, to zawsze w wakacje codziennie chodziliśmy na spacery albo do bibliotek. Jedyne jakie zwierzęta w sumie mam, to rybki i one nawet nie są moje, tylko mamy. Tak.
Zawsze, ale to zawsze jest mi zimno. Nieważne, czy to jest lato i plus trzydzieści stopni, czy zima i minus trzydzieści stopni. Ja zawsze jestem opatulona grubym kocem, bo zawsze jest mi zimno. Kiedyś strasznie szybko rosły mi paznokcie, musiałam tak naprawdę zmywać lakier co trzy dni. Teraz troszkę się to zmieniło, ale nadal szybko mi rosną i tak raz na tydzień muszę zmieniać lakier. Mogę czytać kilka książek na raz, ale muszę czytać w kilku wersjach, na przykład czytam w wersji papierowej, e-booka i na przykład książkę po angielsku. Zakochuję się dosłownie w każdym książkowym bohaterze i potem bardzo trudno mi ich wszystkich wymieniać. To może wydawać się dość dziwaczne, ale kiedy się denerwuję, to dotykam swoje obojczyki. To jest taki nawyk, którego się chyba nigdy nie pozbędę. Przeraźliwie boję się pająków. Ten strach totalnie mnie paraliżuje i kiedy widzę pająka, to ja zaczynam wrzeszczeć, jak Lydia w trzecim sezonie Teen Wolf. Kiedyś nie zdążyłam zabić jakiegoś pająka, w sensie moi rodzice nie zdążyli zabić jakiegoś pająka i on wszedł za szafę i to był taki malutki pajączek, ale ja nie spałam przez tydzień w moim pokoju wtedy. Dopiero po tygodniu rodzice powiedzieli, że dobra, zabili go. Chociaż nadal im nie wierzę, ale po remoncie wszystkie kąty zostały, wiecie, wyczyszczone dokładnie i teraz na pewno wiem, że nie ma żadnego pająka. Mam taki wstręt do robali. Jak widzę tylko jakiegoś robaka, to to nie jest taki strach, tylko mam takie całe dreszcze. Mogę tak naprawdę sięgnąć po każdy gatunek książki, ale muszę mieć na to odpowiedni czas, bo na przykład teraz, kiedy mam maturę, to nie chciałabym czytać jakichś klasyków, tylko bardziej jakieś młodzieżówki, jakieś lekkie książki. Nienawidzę, jak ktoś mnie zmusza do czytania i właśnie dlatego nienawidzę lektur. Nie lubię sięgać po książki, kiedy jest na nie taki hype. Wolę sięgnąć po nie przed tym hypem albo po, jak wszystko się tak uspokoi. Jest na przykład promocja na jakąś angielską książkę, albo jest jakaś angielska książka w dobrej cenie, to ja bardziej ją kupię niż na przykład książkę po polsku. W sensie chodzi mi o to, że gdybym miała kupić taką książkę, tą samą po polsku, to prawdopodobnie bym jej nie kupiła, ale po angielsku ze spokojem mogłabym ją kupić. I chyba każdy książkoholik tak ma, że ma problem z wyborem, co następne przeczytać. Ja się nie boję tego, że nie będę miała co czytać. Nie potrafię wybrać książki, która jest w następnej kolekcji. I teraz przechodzimy do rozdania, czyli pewnie coś, na co wszyscy czekają. I tym razem z okazji tysiąca subskrypcji, jeszcze raz chciałam Wam wszystkim podziękować, mam do rozdania dwie książki i to jest dwa razy Morze spokoju. Te dwie książki powędrują do dwóch osób. Recenzja tej książki pojawiła się na moim kanale, jest to jedna z tych pierwszych recenzji, więc trochę wybaczcie. I ogólnie kiedyś to był Biały Kruk. Wydawnictwo Jaguar niedawno zrobiło dodruk, więc stwierdziłam, że kupię dla Was te książki, bo skoro kiedyś te książki były Białym Krukiem, a teraz już nie są Białym Krukiem, to trzeba z tego skorzystać, bo nigdy nie wiadomo, kiedy znowu staną się Białym Krukiem. I teraz zasady, co trzeba zrobić, żeby dostać te książki. Ogólnie zasady u mnie zawsze są bardzo proste, czyli jedyne co musicie zrobić, to napisać w komentarzu na dole, Chcę otrzymać Morze spokoju oraz zasubskrybować mój kanał albo być już widzem mojego kanału, bo jest to ogólnie rozdanie dla moich widzów, dla moich subskrybentów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to kliknijcie ten czerwony guziczek. I teraz tak, rozdanie trwa od dwunastego maja, czyli od dnia, w którym ten filmik opublikuję, do dwudziestego szóstego maja. Czyli macie tak naprawdę równo dwa tygodnie do dwudziestego szóstego maja do północy i dwudziestego siódmego albo dwudziestego ósmego, bo nie jestem pewna, czy tego dwudziestego siódmego zdążę, bo wtedy akurat w ten dzień wyjeżdżam, więc jeśli nie dwudziestego siódmego maja, to dwudziestego ósmego maja pojawią się wyniki na moim fanpage'u na Facebooku i na Instagramie, więc zależy mi, żebyście polubili mojego Facebooka i mojego Instagrama. Potem ciężko jest skontaktować się z zwycięzcą, jeśli on nie wie, że wygrał. Postaram się też napisać w opisie na dole i postaram się też napisać pod komentarzami osób, które wygrały te książki, ale nie obiecuję tego, więc na pewno dwudziestego siódmego albo dwudziestego ósmego maja będą wyniki na Instagramie, na Facebooku, więc w te dwa dni możecie zerkać tam. Jeśli coś ominęłam, to napiszę Wam wszystkie zasady w opisie na dole, bo mam nadzieję, że osoby, które wygrają te dwie książki, to im się ta książka spodoba, bo ja jestem zakochana w tej książce, ale zapamiętajcie sobie jedno. Josh, czyli główny bohater tej książki, jest mój, okej? Nie bierzcie go sobie, bo on jest moim książkowym mężem. Zaklepuję to teraz tutaj. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Mam nadzieję, że rozdanie też Wam się spodobało. Jak zwykle w opisie macie też wszystkie linki do moich social media, do Facebooka, do Instagrama, do Lubimy Czytać. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie ten czerwony guziczek na dole i kliknijcie też dzwoneczek obok napisu subskrybuj, bo będziecie na bieżąco, bo będą Wam się pojawiać powiadomienia o nowych filmikach. Żadnego na pewno wtedy nie przegapicie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!